Bardzo dużo można kochać słowem, cały świat kochać, w ogóle wszystkich ludzi, kontynenty, wszystko <laughs> można kochać. Natomiast prawdziwa miłość przejawia się w działaniu. I tutaj u Andrzeja to się przejawiało, w tym jego poszukiwaniu człowieka w najciemniejszych miejscach.
Andrzej siedział taki zmęczony i mówi, patrz, Ala, mówi, ja tu dla niektórych to muszę być i mamą, i tatą, i jeszcze, mówi, klawiszem.
Facet, który żył w celibacie, a dzieci miał paręnaście tysięcy łącznie. No ludzie, no. I wszystkiego. I każdym się martwił. To jest niezła sztuczka. Martwić się kilkunastoma tysiącami osób jednocześnie to jest naprawdę niezła sztuczka.
Przeczytam kilka takich wpisów, które na pożegnanie dla Andrzeja napisali ludzie z jego otoczenia, któremu czytałem wtedy na łożu śmierci. Andrzej, dzięki Tobie spotkałem Jezusa i to w czasie ogromnego buntu i nienawiści do świata. Nie wiem, jakby się potoczyło moje życie, gdybym wtedy nie spotkał Ciebie. Po ojcowsku otoczyłeś nas miłością, jakiej nie zaznaliśmy w domu czy w szkole. Wtedy, 1990-95, nie potrafiłem tego nazwać. Dziś wiem, że to jest właśnie miłość, o jakiej mówił Chrystus. Tak kochać ludzi, jak Ty, nie potrafi nikt, kogo w życiu spotkałem.
Gdyby nie on, gdyby nie jego otwartość, gdyby nie ta pielgrzymka, no to moje życie zakończyłoby się tragicznie w wieku 22, 3, nie pamiętam, no gdzieś zamknęłabym swój życiorys w tych latach.
Mnie przekonał tym, że zobaczyłam jego słabości. Że on mógł płakać, mógł się denerwować, mógł nie móc, mógł móc. Teraz z perspektywy tych lat, gdy się patrzy, że 70-letni mężczyzna, który w zasadzie już by siedział w chałupce i nie wiem, może czytał książki, może oglądał telewizor, a on z nami, z młodzieżą, z dorosłymi, z dziećmi, po prostu idzie i się spala, to samo w sobie było cudem. Pamiętam kiedyś przechodził i on taki spocony, ta sutana była cała mokra. I ja mówię, Andrzeju, skąd masz tyle siły? A on chwała Bogu, chwała Bogu i poszedł dalej, nie?
Dzięki Szpakowi to istniało, kurde. I ten ruch to jest to po prostu jego historia. Nie moja, nie tych ludzi, którzy go krytykują. To jest po prostu Szpak. Gdy się pojawił, to przynajmniej jeszcze to trwało 8-9 lat. I trwało pielgrzymki, że pierwsze pielgrzymki to były typowo hipisowskie. Tam byli sami hipisi, tam nie byli ślepcy. Ale wiesz, ćpali, połowa odeszła w kosmos.
Zawsze takie krążyły informacje, wiesz, że psuje opinię, wiesz, i sutannę ma, którą trzeba wyprać i takie nowatorskie, że msza święta nie zawsze liturgiczna. Wiesz. Ale taką cenę chyba płacą ci, którzy widzą dalej, więcej. Tak jest z wielkimi ludźmi. Oni torują ślady. Czy my tym pójdziemy, czy nie, to inna sprawa. Oni widzą więcej, jak każdy prorok, nie? Oni są sobą, ale są instrumentem kogoś innego.
Ktoś kiedyś powiedział, że nie ma ludzi niezastąpionych. No życzę powodzenia temu, który będzie chciał dorównać Andrzejowi.
Bóg każdego kocha jednako, i Anglika, i Francuza, i hipisa oraz Szpaka.